Cześć, witam Was w ten środowy, słoneczny, piękny poranek na kolejnych zajęciach zdalnych, a dzisiaj, jako że zbliża się Wielkanoc bądź co bądź, będzie mowa. A jakże mowa o Wielkanocy. Zapraszam. Oczywiście, żeby zrobić jakąś mowę, no to musimy mieć jakieś słownictwo do tej mowy. I dla moich uczniów klas pierwszych oraz klasy trzeciej technikum e, przesyłam Wam w mobidzienniku e, niejako karty pracy, powiedzmy, czy też no, generalnie karty arkusze ze słownictwem dotyczącym Wielkanocy e, w dwóch aspektach, zarówno w tym aspekcie religijnym, jak i w aspekcie świeckim. I na tej podstawie gdzieś tam będzie trzeba taką mowę mniej więcej zrobić na około między minuta a dwie, w zależności od tego, ile nam to wyjdzie. Natomiast wiadomo, do takiej mowy trzeba się trochę przygotować, trzeba się postarać. Natomiast ja postaram się Wam teraz przygotować, przedstawić mniej więcej taką mowę modelową, o co by mi chodziło. Easter. Easter is one of the most important, if not the most important, Christian religious holidays. Of course, it also has its uh, cultural aspect, not so much connected with religion, but it is impossible to determine, to in any way, to divide, to separate this holiday from its religious notion. It originates from the fact and the belief that Jesus Christ was crucified, died, and then has risen from death. That's the religious aspect of it. And Christians uh, celebrate this event um, as part of their salvation. So that's the religious aspect of uh, this holiday. However, of, of course, there are some non-religious aspects, like for instance, uh, the Easter bunny, the daffodils, tulips, and so on and so forth. So we also uh, try to, in a way, provide this holiday with this non-religious aspect, a bit like we did with Christmas. But of course, Easter it's, is not so prone to the non-religious influence because of its strong religious bonds.
That's why usually, of course, we celebrate Christmas, uh, Easter, we give each other presents also. It's kind of a tradition, but uh, the religious influence is much more visible here than anywhere else. Well, how do we celebrate? How do we celebrate uh, Easter in Poland? Well, in Poland we usually go to church on Thursday, Friday. Then we have the uh, Easter Eve uh, on Saturday night, uh, and uh, we also we also uh, have the Resurrection Mass on Sunday morning at six o'clock. So uh, what's what's strange is that uh, Easter is a holiday that we can't that we can't have too much sleep if we are religious, uh, because, well, on Sunday the Mass is at six o'clock, so <laughs> usually we go to church for six o'clock. And on uh, and on Monday, well, Monday is a peculiar day because there is a tradition, of course it's a non-religious tradition, that we pour water on one another, on each other, uh, especially on, uh, well, it's kind of chauvinistic a bit perhaps, but usually men pour water on women. That's why, uh, well, but now nowadays it uh, works both ways. So uh, also have to get quite get up quite early on Monday, uh, so that you don't get surprised by someone. Anyway, Easter is a great mix of tradition, of religion, of culture, and definitely it is a way of uh, a way of sharing the culture with other people, of experiencing the culture, and uh, in a way combining the religious aspect with rejoicing and with having fun. So it's quite it Easter in a way is trying to find a common denominator for that what is religious and that what is non-religious. And perhaps that's the beauty of this wonderful holiday. Na temat, na temat świąt wielkanocnych można mówić długo, mówiłem ponad cztery minuty. Od Was chciałbym mowę taką mniej więcej na minutę do dwóch minut.
Z wykorzystaniem tego słownictwa, które Wam przesyłam, a jeśli, jeśli ktoś nie jest moim uczniem, no to oczywiście nie mam jak przesłać tych kart pracy, tych arkuszy ze słownictwem, to wystarczy wpisać sobie w Google Easter vocabulary albo Easter religious vocabulary. To są dwa odrębne gdzieś tam wejścia, dlatego że w jednym przypadku pokażą się Wam te wszystkie króliczki, żonkile i inne dziwne rzeczy, a w, jeżeli wpiszecie Easter religious vocabulary, pojawi Wam się bardziej to słownictwo związane z tym religijnym aspektem i obydwa te gdzieś słownictwa będą fajnie tutaj współgrać, jeżeli postaracie się, jeżeli właściwie zaplanujecie taką mowę. A więc taką mowę od Was bym chciał mniej więcej e, usłyszeć e, od moich uczniów, powiedzmy e, gdzieś, gdzieś e, do, ja wiem, do, do, do końca przyszłego tygodnia, jeśli nie wrócimy ze szkoły. Oczywiście im szybciej, tym lepiej. Również zachęcam do oddawania mi wciąż jeszcze zaległych zadań. Także, także na pewno nudzić się nie będziecie. Natomiast samo przygotowanie takiej mowy może być fajnym, ciekawym gdzieś tam wyzwaniem. Jedna rzecz. Można taką mowę jeszcze powiedzieć albo w czasach teraźniejszych, czyli ogólnie mówimy, i to w tym momencie najczęściej używamy czasu present simple. Możemy taką mowę powiedzieć w przyszłości, czyli jeżeli byśmy mówili z perspektywy teraz, to co będziemy robić w każdy kolejny dzień? Ale możemy tę mowę też powiedzieć w czasach przeszłych, czyli na przykład jeżeli ją ułożymy sobie we wtorek po świętach, to co robiliśmy w każdy kolejny dzień. Także tutaj mamy pewną dowolność. Albo czasy teraźniejsze, wtedy mówimy ogólnie, albo czasy przyszłe, czyli co będziemy robić, to z perspektywy na przykład dzisiaj, albo co robiliśmy, czyli z perspektywy na przykład najbliższego wtorku. Więc tutaj możliwość gdzieś operowania różnymi czasami jak najbardziej jest. Ważne jest, żeby trzymać się tego jednego wyboru, żeby nie mieszać czasów, bo w tym momencie, bo w tym momencie stracimy gdzieś tutaj sporo na spójności. Dobra, to tyle mniej więcej, co ja bym chciał od Was na dzisiaj. Mniej więcej jak taka mowa wygląda, to Wam przedstawiłem. Eee, wasza nie musi być taka, może być bardziej zindywidualizowana, bardziej spersonalizowana, może być bardziej ogólna. Wszystko jedno, natomiast chciałbym, żebyście właśnie przez tę minutę do dwóch minut wypowiadali się na ten temat e, właśnie świąt wielkanocnych, w jaki sposób Wy je rozumiecie, w jaki sposób je postrzegacie. Tymczasem ja Wam życzę dobrego, pięknego, słonecznego dnia. Wszystkiego dobrego również na święta, zdrowych, radosnych, spokojnych, pogodnych świąt. Pozostawajcie w zdrowiu i gdzieś dzielcie się wzajemnie tą radością. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego i do zobaczenia następnym razem. Cześć!